Witaj w kolejnym odcinku. W tym odcinku przedstawimy Ci 11 rzeczy, które mnie najbardziej wkurzają w diecie ketogenicznej. Gwarantuję, że niektóre znasz z własnej autopsji. A będziemy mówić o bezwzględności diety ketogenicznej, etykietach, ukrytych węglach, przekąskach, które jemy na mieście, podróbkach produktów ketogenicznych, alkoholu, silnej woli, barach, restauracjach, wakacjach i cateringu. Zapraszam do słuchania. No cześć, z tej strony Madi. Dzisiejszy odcinek podcastu będzie może trochę nietypowy, trochę inny niż reszta. I przyznaję się, na ten moment powiem, przyznaję się do tego, że jestem ogromnym fanem diety ketogenicznej, ale też są momenty, kiedy nawet największy fan musi przyznać, że dieta ketogeniczna potrafi naprawdę wkurzyć. I właśnie dzisiaj o tym pogadamy. O tym, co mnie wkurza w tej całej ketozie. O tych wszystkich drobiazgach, które na początku wydają się niczym, wydają się takie mało istotne, ale po kilku miesiącach są w stanie człowieka doprowadzić do szału. O momentach, gdy człowiek stoi na przykład w takim sklepie i analizuje etykietę puszki pomidorów, jakby zdawał jakąś maturę z chemii. Bo wiecie, każdy z nas ma swoje ketodemony. Takie małe chochliki, które szepczą nam do ucha. A może weźmiesz tą jedną drożdżówkę? Przecież nikt nie zauważy. Albo przecież ten kebab to w większości jest mięso, to jest to, co ty możesz jeść. Jeden kieliszek wina nikogo jeszcze z ketozy nie wywalił. I właśnie o tym chciałem dzisiaj poprowadzić dzisiejszy odcinek. Jeśli myślisz, że ketoza to tylko steki i ogólna sielanka, to zapraszam, opowiem ci o tej ciemniejszej stronie tłuszczowego życia, czyli co mnie najbardziej wkurza w ketozie. Pierwszy fakt, dieta ketogeniczna jest bezwzględna. Tu nie ma miejsca na małe odstępstwa. To dieta tylko i wyłącznie dla twardych ludzi, którzy wiedzą, co mają jeść i kiedy mają jeść.
I fakt faktem bezwzględność tej diety i nie ma czegoś takiego jak te małe odstępstwa, które czasami są sprzeczne z takim głównym nurtem, gdy to główny nurt twierdzi, że możemy sobie 5-6 dni w tygodniu jeść zdrowo, a ten jeden dzień hulaj dusza piekła nie ma, to niestety czegoś takiego nie ma. Jesteśmy na to, nie wiem, za sprytni, żeby wiedzieć, że coś takiego nie wywali nas z ketozy. Druga rzecz, czytamy etykiety wszystkiego, bo w majonezie nagle znajduje się 6% cukru, a w kiełbasie syrop glukozowy. Nie wiem, kto nie zna tego, że idziesz do sklepu po puszkę pomidorów i zamiast od razu wrzucić ją do koszyka, to przeglądam wszystkie etykiety wszystkich puszek pomidorów i szukam i decyduję się na tą, która ma jak najmniejszą ilość węglowodanów. Tak samo jeżeli mamy na przykład takie kabanosy. Tutaj <laughs> wysyłam screena zdjęcia, to są akurat kabanosy z kurcząt i czegoś. I na przykład ojej, to ma 6,4% węgla. No, produkt kontrowersyjny. Wszystko, co ma piątkę, to już tak nie zawsze i nie do końca się nadaje. A tutaj na przykład mamy jedne z moich ulubionych kabanosów. To są już konkretnie te kabanosy biedronkowe z krainy wędlin, wędzone. One już mają taką ilość węgli jak trzeba. Następną rzeczą, która denerwuje, to są tak zwane ukryte węgle. Kiedyś myślałem, tak mi się wydawało, że jeżeli chodzi o cukier, to on jest w większości w słodyczach. Ale nagle okazało się, że cukier jest tak naprawdę wszędzie. W kiełbasie, w keczupie, a pewnie niedługo znajdę go nawet i w papierze toaletowym. Jeżeli mamy ketchup, to jest na przykład wybitnie węglowy produkt. 21 gramów. Tak samo w przyprawach znajdziemy cukier, tylko że to są też niektóre rzeczy, jak te sosy. No czasami sobie na to jestem w stanie pozwolić, no ale mam świadomość. Znaczy dałoby się może nawet znaleźć lepszy ketchup niż ten Kotlin, który imcho jest jednym z moich ulubionych. Chociaż jak nie jem kanapek, to mało ketchupu mi idzie. <laughs> Następna rzecz to na pewno jest brak prostych przekąsek na mieście. W diecie węglowej idziemy, łapiemy sobie za pizzę, zajdziemy sobie na kebaba. A tutaj? Przekąski na mieście to się właśnie kończą na tym, że idziemy do sklepu, kupujemy <laughs> kabanosy i się w sumie modlimy, żeby nie były konserwowane syropem glukozowym.
Tymczasem ludzie jedzący węgle mają do wyboru wszystkiego multum. Cała Biedronka, Żabka, cały oszołom produktów dedykowanych tylko i wyłącznie dla nich. Następna rzecz, która mnie wkurza, to są produkty z oznaczeniem Fit Keto. Czy one mają cokolwiek wspólnego z produktami keto? Bardzo różnie. Ale nawet znalazłem jeden z takich moich ulubionych produktów, keto przekąska, tak? Keto ciasteczka. No i okej, widzimy, że wszystko powinno się zgadzać, ale gdy sobie przewiniemy na skład i dojdziemy na przykład tutaj, no teoretycznie zwykłego cukru tylko 4,1 grama. Nie mamy niby informacji o błonniku, ale nie wiem, w jakim świecie jest to przekąska ketogeniczna. Naprawdę nie wiem, kto na normalnej keto diecie jest w stanie zjeść tego typu produkt. No to jest <laughs> zupełne zaprzeczenie nawet. No dobra, okej, zwykłe ciastka mogą mieć 2 razy więcej. Może jeszcze jedno na low carb, może. Następnie alkohol na diecie ketogenicznej. Kiedyś, tak jak tutaj możemy zobaczyć, byłem dużym miłośnikiem piwa kraftowego. Tymczasem w tej chwili, no niestety, to jest praktycznie chleb w płynie. Z wszelkiego piwa trzeba zrezygnować. No trudno, no jakoś ten rynek może przeżyje beze mnie. Druga rzecz na przykład, na to, na co możemy sobie pozwolić, to jest czasami wino. Akurat wina zawsze byłem większym miłośnikiem, aniżeli takiego piwa. I fakt faktem tutaj jest o tyle chociaż fajnie, że jako ketogenicy czasami możemy sobie pozwolić na kieliszek lub butelkę wina, tylko że koniecznie wytrawnego. No i swoją drogą, szczerze mówiąc, to właśnie na diecie ketogenicznej polubiłem i nauczyłem się pić win wytrawnych. Teraz nawet, gdy mi się zdarza być na diecie węglowej, to już inne wina niż wytrawne mi za bardzo nie smakują. Ale tutaj dochodzimy też do kolejnego problemu, który potrafi występować zwłaszcza po butelce, a czasami nie daj Boże po dwóch butelkach takiego wina.
Czyli utrata silnej woli po alkoholu plus racjonalizacja. I jeżeli wypiję już taką butelkę albo dwie, to potrafię sobie doskonale zracjonalizować, że ten kebab, który właśnie mijam, to jest przecież prawie że keto produkt. To nic mi się nie stanie, a nawet powinienem teraz iść i go zjeść. A nawet jeżeli już dochodzą do mnie takie wnioski, że no kurde, może jednak nie, albo że ta pizza nie jest aż tak dobrym pomysłem i że doskonale sobie radziłem bez niej, to przy osłabionej wolnej woli, która jest podsycona przez taki alkohol, to faktycznie potrafię sobie to doskonale zracjonalizować i stwierdzić, że jutro zaczynam na przykład taki post trzydniowy, a dzisiaj hulaj dusza, piekła nie ma. <laughs> Lampka wina zmienia dietetycznego wojownika w kulinarnego buntownika. Spodobał mi się ten cytat. Kolejnym, troszeczkę powiązanym z poprzednim punktem, są właśnie wyjścia do baru. Co prawda, już może nie wychodzę do baru tak często, jak wychodziłem jeszcze za czasów studenckich, kiedy to nawet bywało, że 3 razy w tygodniu odwiedzaliśmy <laughs> pobliskie lokale, ale raz na jakiś czas ze znajomymi do takich barów się wybieram. I wtedy jest jeden wielki problem. Oni zwykle po prostu biorą sobie piwko albo dwa, a ja się zastanawiam, co ja cholera mam ze sobą zrobić. Mógłbym zacząć teoretycznie od tak zwanej czystej. No tylko, że to, umówmy się, nie jest zbyt ekonomiczne. W barach najczęściej jednak, jeżeli chodzi o taką cenę, to przodują piwa, cena opłacalność. A jeżeli ja mam jakieś wymysły typu drinki, a i to nie daj Boże niekolorowe, jeżeli mam takie jakieś wymysły typu wino, które często uwielbiam, no to wina też, no nie ukrywajmy, są drogie. Mogłem kupić butelkę czystej, tak? Ale tutaj nie każdy z moich znajomych od razu chce coś poza takim piwem. Nie każdy będzie przecież zaczynał imprezę od butelki czystej. No i to jest taki pewnego rodzaju problem, że to jest mała opłacalność tych barów. I trzeba naprawdę albo pić wódkę czystą, albo wino po horrendalnych cenach. No trochę mi jednak tego piwa, zwłaszcza w takich sytuacjach, brakuje, co by nie powiedzieć.
Następnym problemem, <laughs> znaczy problemem, to są wyjścia do restauracji. Jak by wyglądało wyjście do restauracji ketogenika? Poproszę burgera, ale bez bułki, bez frytek i najlepiej bez sosu. Czyli same mięso, tak? Dokładnie. Ewentualnie mamy jeszcze <laughs> czasami takie mięso, które faktycznie możemy zjeść i danie, które w restauracji <laughs> wszędzie wejdzie, czyli tatar, ale umówmy się, tych dań też nie ma za wiele. A nawet kiedyś robiłem pewnego rodzaju test. Miałem glukometr przyczepiony tutaj, to się tutaj w ramię przyczepia i on mierzy non-stop poziom cukru we krwi, poziom glukozy. I kwestia taka, że jeżeli ja jem dania, które sam sobie przyrządziłem z dobrych produktów, które przyrządzam w domu, no to mi insulina się praktycznie nie wydziela, nie ma po co, bo też ten poziom glukozy we krwi, niezależnie od tego, czy jestem na czczo, czy jestem po posiłku, on jest praktycznie identyczny, on jest praktycznie taki sam. Po samych wskazaniach takiego glukometru nie da się stwierdzić, kiedy ja ten posiłek jadłem. Ale jak miałem właśnie ten glukometr, to robiłem takie rozeznanie i chodziłem po restauracjach, do których teoretycznie uważałem, że mogę zachodzić, bo podawane dania wydawało mi się, że są ketogeniczne. Ale niestety po większości z nich, większości tych restauracji, jeżeli nawet nie po wszystkich, poziom glukozy we krwi mi o 30-40 jednostek skakał. Jeżeli to, co ja przygotowałem w domu, było, że tak powiem, dla mnie bezpieczne, a po restauracjach ten poziom skakał, no to znaczy, że faktycznie te restauracje nie są do końca takie zaufane, jak mi się wydawało, że powinny być. No i niestety, mogę jeść w takich lepszych <laughs> restauracjach, co najwyżej takiego tatara, a reszta jedzenia zostało mi po prostu do domu. Żegnajcie bary, żegnajcie restauracje, chociaż do barów to jeszcze czasami można wychodzić. Następna rzecz, która też mnie tak kiedyś bodła w sensie, która mnie zastanawiała, to są tak zwane wczasy all inclusive. I to raz już miałem taką pięciodniową Bułgarię i musiałem się faktycznie zastanawiać, czy wychodzę na ten czas wczasów z ketozy, I podjąłem tę decyzję, że wychodzę i przyznam, że ta decyzja moim zdaniem była bardzo chybiona. Chciałem po prostu mieć taki obraz całości jedzenia, które będzie. Chciałem po prostu popróbować dań lokalnej kuchni i wiecie co? Tak prawdę mówiąc, nie było warto. Równie dobrze mogłem jechać na te wczasy all inclusive albo nawet wczasy, które nie mają all inclusive, bo w diecie ketogenicznej może akurat to jest takie całkiem fajne, że nie trzeba aż tak pilnej uwagi zwracać na to, czy to jest all inclusive, czy nie, bo tak naprawdę i tak 80% dań, które są podawane na takim stole szwedzkim, to jest do pominięcia i widzimy wszystkich innych wczasowiców, którzy się zajadają tu fryteczkami, tu pizzą, tu otwartym na przykład non-stop snack barem, tu sobie szamają lody. No a ty jednak chodzisz i co najwyżej czasami idziesz, potem w końcu jest urlop, czyli możesz te czyste whisky wypić. To wszystko. Następną rzeczą, która taka jest dość zastanawiająca dla mnie, kiedyś szukałem sobie keto cateringu, czyli wiecie, diety pudełkowej. I brzmi pięknie, gotowe, zdrowe jedzenie, ketogeniczne, otwierasz i sobie szamasz. A potem dostajesz keto śniadanie, keto drugie śniadanie, keto obiad, keto podwieczorek i keto kolację. Cholera, jak na diecie ketogenicznej? Jak jeść 5 razy dziennie? I to nie jest tak, że ja sprawdzałem ofertę tylko <laughs> jednej firmy, która robi te cateringi, która sprzedaje dietę pudełkową. Większość ofert firm właśnie wygląda w ten sposób. No i teoretycznie jedyną taką rozsądną wtedy alternatywą to jest traktowanie, załóżmy, dwóch posiłków jako jednego. Ale prawdę mówiąc, aż taka różnorodność tego, co ja dostaję w diecie, nie jest mi potrzebna. A poza tym, no, nie mówię tu o wszystkich firmach, ale tak biorąc pod uwagę to, co się działo w restauracjach, nie do końca bym jednak tym firmom ufał, że te produkty są faktycznie takie, jak w wypisanych makrach, że one są świeże, no i że są w pełni bezwęglowe i ketogeniczne. Jakoś mam taką ograniczoną dozę zaufania, ale to już trochę inny temat. No i widzicie, dieta ketogeniczna niby jest prosta, Niby ma czyste, ładne założenia, ale sporo jest w niej pułapek. Sporo rzeczy, które potrafią denerwować, sporo chochlików, momentów, które potrafią wyprowadzić człowieka z równowagi, sporo rozterek w kwestiach jedzeniowych, walka z etykietami, kelnerami w restauracji, barmanem w pubie, a często nawet samym sobą po lampce wina. Mimo tych wszystkich rzeczy jestem przekonany, że keto jest dietą wartą zachodu. Keto to dla mnie wciąż najlepsza decyzja i nawet jeżeli czasami mnie denerwuje, to i tak wracam do niej i traktuję jako najlepszą, czasami trochę szaloną przyjaciółkę. Daj znać, co ciebie najbardziej wkurza na keto w komentarzu. Może zrobilibyśmy z tego drugą część typu narzekania słuchaczy. Pamiętaj też może o subskrypcji, jeżeli to, co mówiłem, w jakiś sposób ci się spodobało. A tymczasem dzięki, dzięki, że byłeś ze mną i pamiętaj, keto nie jest łatwe, ale zdecydowanie jest warte zachodu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!